Polaków jak co roku zaskoczyła zima. Ta zaskoczyła bardziej, bo okazała się zimą stulecia. Temperatury spadły tak nisko, że odzwierciedliły poziom gry aktorskiej Tomasza Karolaka. Narastały problemy z komunikacją miejską, nie odpalały samochody. Ludzie rezygnowali z pracy, liczne usługi miały awarie, łącznie z najważniejszą w XXI wieku.
Monika, działa ci internet?
Nastał czas paniki i niezrozumienia. Ludzie musieli się dopasować do panującej pogody. Szukali sposobów, by się ogrzać. Powstały nietypowe zachowania społeczne. Często ludzie nagle zaczynali biec, by się ogrzać. Na przystankach wypracowała się inna technika. Na szczęście jeden z naszych operatorów był świadkiem narodzin takiej inicjatywy.
Przepraszam, ale czy mogłabym się tak na chwilkę do pana przytulić? Tak odrobinkę, dosłownie. Jest bardzo zimno, naprawdę. Gdzie ta 163, bo nie wiem, czy dam radę wytrzymać.
Jeszcze minuta i przyjedzie, spokojnie.
Najwybitniejszy psycholog by nie przewidział, że wyłączenie internetu okaże się niczym wyłączenie zmysłów.
Jestem już.
Boże, nareszcie, gdzie byłeś? Miałeś iść tylko po ziemniaki obok.
No po ziemniaki tylko byłem, po ziemniaki.
Co tak długo?
Zabłądziłem.
Jak mogłeś zabłądzić? Mieszkamy tutaj od 5 lat.
Bo GPS mi nie działa.
Zdobywanie pokarmu też zaczęło przyprawiać problemy.
Monika, znowu nie przywieźli cateringu?
Sylwek, jest minus 30 stopni.
O, ale są dwa jajka, to weź mi zrób jajecznicę, już może być bez chleba albo sadzone jakieś.
Ja, Sylwek, jak ja nie potrafię gotować, od 3 lat mamy catering.
No dobra, no to trzeba wyskoczyć do sklepu, no twoja kolej, ja byłem wczoraj.
Młodzi musieli się przystosować do warunków i dokonywać szalenie ważnych wyborów.
Idziesz już?
No.
Misiek?
Mm?
A tobie nie będzie za zimno?
Nie. Dlaczego?
Przecież to masz kolana gołe całe.
No i co z tego? Nie Syberia, daj spokój. Sobie wymyślił, że zimno jest. Wcale nie jest zimno. Będzie mi mówił, co mam robić. Jak się ubierać może jeszcze.
Będąc przy kwestii mody, mężczyźni przeprosili się ze swoim największym pokłóconym i zapomnianym przyjacielem, kalesonami.
Misiek, bo ja sobie tak podwijam modnie te nogawki tak za kostkę, żeby było modnie. I tak dziwnie to wygląda, bo kalesony mi wychodzą. Myślisz, że to będzie taki dziwny... Co się... Gdzie... Misiu, misiu, było, po co ci to było?
Zimno, nogi!
Kropka nad i w tej tragedii była kompletna awaria elektryczności. Co robić, gdy wszelkie urządzenia elektryczne, prąd wraz z internetem nie działają? Czy życie się kończy?
Co my teraz mamy robić?
A ty, Ania, masz rodzeństwo?
No, mam brata starszego.
Naprawdę? Masz brata? Jezu, myślałam, że ty jesteś jedyna.
Na szczęście życie pisze najlepsze scenariusze. Brak internetu i elektryczności wymusił odruch odłożenia telefonu oraz wszelkich innych urządzeń. Nie wpatrywaliśmy się w ekrany, a tak jak kiedyś w oczy. Nie rozmawialiśmy za pomocą emitionek na czacie, ale z zaangażowaniem, pełnymi zdaniami i samym sobą. Nastąpił powrót do starej retro zasady, że do dobrej zabawy nie jest potrzebny lans, splendor, internet, a coś zupełnie innego, co nic nie kosztuje. Zima stulecia miała dużo zabrać, ale okazało się, że jednak dużo nam dała. Może niech trwa jak najdłużej.